Widzisz, to właśnie przez te krótkie, minutowe nagrania po pierwsze chcę oswoić Ciebie ze śmiercią, z żałobą i chcę tak naprawdę przypomnieć Tobie to, co Ty wszystko wiesz, bo to, co ja mówię, to nie jest nic nowego. To nie są rzeczy, których Ty nie znasz. Ja nie przyszłam tutaj z oświecającą wizją i misją i nie dzielę się tutaj z Tobą informacjami, o których wiem tylko ja. Nie. My wszyscy o tym wiemy. Tylko my o tym zapominamy. Ja też kiedyś o tym zapomniałam. I też kiedyś musiałam się obudzić. I też nie było mi łatwo. I też były turbulencje. I też na początku nie miałam ochoty stawić się, stanąć sama przed sobą i przyznać, tak, tak naprawdę jest. Żyłam w lęku, żyłam w iluzji i naprawdę można z tego wyjść. Jeżeli ja to zrobiłam, ty też możesz to zrobić.